Ewa Radanowicz. W szkole wcale nie chodzi o szkołę. Pytania o kierunek. Rolą dyrektora jest czuwanie nad kierunkiem, w jakim rozwija się szkoła, wskazywanie potrzeb, na jakie odpowiada. Wyznaczając czy proponując kierunek do naszych działań, od samego początku myślałam o kilku ważnych rzeczach. Chciałam zrozumieć, co się dzieje zarówno w naszym środowisku i w naszej szkole, jak i orientować się w szerszym kontekście tendencji przejawiających się w rozwoju świata. Poszukiwałam rozwiązań sprawdzających się na niwie edukacji i nowego sensu istnienia szkoły. Szukałam odpowiedzi na kolejne nurtujące mnie pytania, na przykład, co zrobić, żeby dzieciom zachciało się chcieć? Co umożliwi uczniom poradzenie sobie w życiu? Jak szkoła może wychować? Jak odpowiadać na zmieniające się potrzeby dziecka? Czy mamy prawo do szczęścia? Co ono oznacza? Kto powinien dbać o nasz dobrostan? Jaką rolę może pełnić szkoła, nauczyciel w tak dynamicznie zmieniającym się świecie? W każdej podróży najważniejszy jest pierwszy krok. Zastanawiałam się więc, od czego my powinniśmy zacząć. Doszłam do wniosku, że powinniśmy się skupić na zmianach dokonywanych w nas samych, bo to jedyne, na co mamy wpływ. Rozpoczęliśmy naszą ewolucję od wprowadzania jakościowych zmian w naszej szkole poprzez rozwijanie mistrzostwa osobistego, a następnie przez współtworzenie kultury organizacyjnej obejmującej między innymi wspólną wizję, działania zespołowe i myślenie systemowe. Jakościowych zmian w szkole nie przeprowadzą sami nauczyciele. Dyrektor powinien zadbać o ich właściwe ukierunkowanie, staranne zaplanowanie i przygotowanie oraz zapewnić warunki do konsekwentnej realizacji działań. Mistrzostwo osobiste. Moje dyrektorskie mistrzostwo osobiste rozwijało się poprzez coraz lepsze planowanie i zarządzanie zadaniami, stawianie celów adekwatnych do naszych potrzeb oraz naszych możliwości. Zadania dotyczyły różnych elementów nauczycielskiego rzemiosła, od podstawowych, takich jak planowanie pracy i zarządzanie procesami zachodzącymi na lekcjach, aż do wzbogacenia warsztatu pracy o autorskie rozwiązania rozwijające wyobraźnię oraz zarządzanie sobą i procesami zachodzącymi w szkole. Na początku uczyłam się nauczycieli. Poznawałam ich sposoby pracy i myślenia o tym, co robią każdego dnia. To był czas, kiedy często wchodziłam na lekcje i starałam się zrozumieć, co tam się dzieje. Odkryłam, że mamy problem z planowaniem, sformułowaniem celów lekcji, adekwatnych do tego, czego w danym dniu chcielibyśmy nauczyć. Dużo wtedy rozmawialiśmy o propozycjach gotowych planów dydaktycznych, na których się wtedy opieraliśmy i których realizacja na różne sposoby nas ograniczała. Stwierdziliśmy wtedy, że może warto podjąć się napisania naszych własnych planów na poszczególne lekcje.
Na Radzie Pedagogicznej przygotowaliśmy i zatwierdziliśmy do realizacji wzór takiego planu i każdy nauczyciel lub zespół przedmiotowców przystąpił do pisania. Nie było to łatwe i okazało się czasochłonne. Jednak to było dobre ćwiczenie, dzięki któremu weszliśmy na nowy poziom planowania lekcji. Zyskaliśmy w tym większą swobodę, a jednocześnie staliśmy się bardziej uważni i refleksyjni. Na bieżąco ocenialiśmy, jak poszczególne elementy planu sprawdzają się w pracy z dziećmi i wprowadzaliśmy korekty. Właśnie wtedy zaczęliśmy zdawać sobie sprawę z tego, co dziś bardzo dobrze wiemy. Cudze propozycje nie sprawdzają się u nas w naszej klasie ani w naszej szkole. Wtedy też zrozumieliśmy, że mniej może znaczyć lepiej, że cierpliwość i spokój, dawanie czasu sobie i dawanie czasu dzieciom może przełożyć się na lepszy efekt edukacyjny. Poprawa, wzbogacenie warsztatu pracy nauczyciela o dobre planowanie, dobór odpowiedniej liczby zadań i rozwiązań jakościowych, rezygnacja z kart pracy i zeszytów ćwiczeń pozwoliły na uwolnienie potencjału naszych nauczycieli. Co zadziwiło mnie w sekwencji, jakiej użyła Ewa Radanowicz, myśląc o sobie jako dyrektorze i o swoim rozwoju. O tym, że dyrektor lider nie pojawił się na końcu. Na początku jest dyrektor na starcie, potem jest dyrektor lider, a na końcu jest dyrektor poszukujący. Bo obserwując pracę Szkoły Podstawowej w Radowie Małym i sposób zarządzania Ewy Radanowicz, wiem, że ona ciągle poszukuje. Dlatego, że zmieniające się potrzeby dzieci, zmieniające się potrzeby świata i to, co się dzieje też dziś, powoduje, że lider to za mało. Poszukujący to ktoś, kto powinien dzisiaj zajmować stanowisko dyrektora. Dziękuję.